Studiuję na trzecim semestrze na kierunku psychologia na uczelni W S B Merito i zdecydowałam się podzielić się swoją szczerą opinią. Od razu uprzedzam, że to jest moje zdanie i jest subiektywne. Jestem świadoma tego, że to się różni w zależności od uczelni, od miasta i od kierunku. Ta uczelnia jest dosyć stygmatyzowana, jak w sumie w całości studiowanie zaoczne również jest stygmatyzowane, ale ja mam w to totalnie wywalone, bo ja chcę się uczyć tego, co mnie interesuje i chcę, żeby te warunki studiowania mi odpowiadały. Przed pójściem na daną uczelnię studiowałam przez rok na uczelni publicznej na kierunku informatyka, stacjonarnie pięć dni w tygodniu i przy tym pracując na pełen etat. Już po pierwszym semestrze ja byłam totalnie zajechana, wykończona, nie miałam siły na nic, żadnych chęci do życia, do jakichś